Oto ważna różnica między prawdziwą miłością a fałszywą miłością. Fałszywa miłość zawsze ma jakiś urok, to znaczy kocham cię, bo jesteś piękna. Ale to oznacza, że gdy piękno przeminie, partner nagle staje się nieinteresujący. Kiedy wieloletnia partnerka nagle się starzeje, on szuka sobie młodszej lub odwrotnie. Gdy partner przestaje być bogaty, drugi partner szuka kogoś innego. Zawsze więc jest jakiś powód, dla którego kochamy tę osobę. Prawdziwa miłość jest inna. Kocha partnera jako całość. Nawet gdyby miał wszystko stracić lub zachorować. To właśnie takiego partnera wszyscy sobie życzymy, prawda? Aby znaleźć partnera, który naprawdę nas kocha, musimy sami nauczyć się kochać w prawdziwy sposób. Prawdziwa miłość daje, fałszywa miłość bierze. Prawdziwa miłość pomaga, fałszywa miłość oczekuje. Prawdziwa miłość przebacza, fałszywa miłość osądza.